Dziś zaczynamy już takie świętowanie wczesne, tydzień przed Dniem Kobiet, no bo później panie stwierdziły, że jest post, no to teraz żeśmy tu z kołem gospodyń zorganizowali takie małe przyjęcie dla mieszkanek Doliny Marczakowej, dla dzieci, dla starszych, dla jeszcze starszych i dla seniorów, którzy, jak tu Państwo widzą, licznie nawet przybyło. Starsze panie też chciały zobaczyć, jeszcze nie widziały naszego obiektu od środka. No, są bardzo pod wrażeniem, że tak wszystko to się udało zrobić, że teraz, tak jak mówiłem tu przy przywitaniu, będą mogły uczestniczyć tutaj w jakichś robótkach, czy na pogaduchach między sobą, spotkania i tak dalej. No i ta impreza tak przede wszystkim dzisiaj powstała z okazji Dnia Kobiet, przedwczesnego, ale już jest świętowanie, także możemy dalej się bawić i uczestniczyć w tej imprezie.
Życzymy dużo zdrowia, szczęścia. No i mamy wielką nadzieję, że spotkamy się za rok w takim samym gronie bądź większym tutaj na tej sali.
Chciałem ja również dołożyć się. Gratulacje to ja już składałem przy otwarciu tej świetlicy, ale chciałem również dołożyć się do tych życzeń i życzyć wszystkim paniom wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, radości, spełnienia marzeń, planów.
Wszystkiego dobrego, żeby ta świetlica Wam służyła, żebyście tutaj się spotykali, poznawali, zaprzyjaźnili się wzajemnie ze sobą i żeby to wszystko spowodowało to, że każdy sąsiad będzie jeden drugiemu pomagał, bo wiemy, w jakich czasach żyjemy, że jest czasami trudno wspomagać jeden drugiego, że zamykamy się często w swoich domach, natomiast ta świetlica ma służyć temu, żebyście odnajdywali więzi międzysąsiedzkie.
Drogie panie, wczoraj na Kusokach, gdzie miałem możliwość uczestnictwa w tej zabawie, był tego dowód.
Para mężczyzna i kobieta, jak zakula, jak zatupie, to widać pełną werwę, chęć do pracy i mało tam problemy. Radości, problemy, wszystkie sprawy, jakie są w życiu, wspólnie można bardzo, bardzo łatwo rozwiązać. Życzę Wam wszystkim, abyście czuły się spełnione, abyście wiedziały, że macie obok siebie mężczyzn tych swoich albo tych prawie swoich, którzy będą zawsze z Wami, którzy będą zawsze Wam pomagać we wszystkich problemach i aby ta świetlica, tak jak tutaj jesteście, łączyła Was wszystkich razem. Bardzo proszę o pomoc w rozdaniu tych kwiatów pana wójta i pana sołtysa. Przyniosłem je, bo myślę, że z nimi razem zawędruje do Państwa trochę ciepła od nas mężczyzn. Proszę bardzo, nie całuję, bo wiecie, może się kłopotu narobić przez pocałunek.